Ja tutaj przyszedłem głównie po to, żeby zwrócić uwagę ludzi na to zanieczyszczenie, które jest dookoła nas, żeby zaczęli dbać o to, gdzie wrzucają śmieci, jak je segregują i o to, żeby w końcu porządek tutaj, żeby to wszystko było ładnie wyglądało, żeby nie było smogu oraz o to, żeby tak wpłynąć bardziej globalnie na to i żeby ludzie także pomyśleli na tym, jakie, co używają, y, gdzie kupują swoje rzeczy, żeby także nie kupowali takich rzeczy, które są produkowane przez dzieci małe, bo to także jest y, sprawa ekologiczna.
Chciałam się przyczynić do tego, żeby zatrzymać całą tą maszynę, która powoduje do upadku naszej e, planety. I ona się teraz będzie rozpędza, a powinniśmy ją zacząć hamować i sprawić, żeby to się zatrzymało.
Z myślą o naszej przyszłości chcemy zostać zauważeni, e, chcemy mieć jakiś wpływ na to, w jakich warunkach będziemy żyć my, nasze dzieci, jeszcze nasze wnuki.
Przyszedłem tutaj ten protest po to, aby walczyć, żeby nie było zanieczyszczenia środowiskowego.
Przyszedłem dzisiaj tutaj protestować, albowiem chcemy, żeby rząd, ogólnie rządzący wszyscy na świecie zauważyli ten problem i także chcemy pokazać, że my też coś mamy do powiedzenia w tej sprawie.
Nie podoba mi się, jak jest mało inicjatywy ze strony władz odnośnie ochrony naszej planety, która no po prostu obumiera przez nas. Walczymy o naszą przyszłość tak naprawdę, więc myślę, że to właśnie my młodzi powinniśmy głównie właśnie walczyć.